Byłam włączyć kamery.
Słuchajcie, taka mała relacja dla Was ze strzelnicy, dla wszystkich tych, którzy będą przyjeżdżali na kolejne spotkania. Będziemy właśnie strzelali teraz na tej strzelnicy na Srebrnej Górze. I tutaj dla tych wszystkich, którzy piszą donosy, jakieś inne rzeczy, pozdrowienia, także właśnie nie boimy, w każdym bądź razie wszystko będzie robione na pełnym legalu, to zaraz poznacie pana instruktora, przedstawi się nam strzelanie z broni krótkiej, z broni długiej. Także mamy full service, do tego pełne szkolenie strzeleckie. Wszyscy, którzy przyjeżdżali teraz na spotkania do nas, które będą organizowane na Srebrnej Górze, innymi będziemy brali udział w takich zajęciach. Żeby wam mniej więcej pokazać, gdzie będziemy się spotykali i nocowali, to właśnie na Starych Fortach. Między innymi w takich pomieszczeniach ci, którzy nie znają Srebrnej Góry, będą mieli okazję zapoznać się ze Srebrną Górą i z tym, co tutaj się dzieje. Później dokręcę dla Was jeszcze film z zewnątrz, ale w każdym bądź razie, jeżeli chodzi o strzelnicę i pełne szkolenie strzeleckie, mamy zagwarantowane to nie dość, że w Świdnicy, to jeszcze Srebrna Góra. Na Srebrnej Górze dochodzi nam jeszcze aspekt noclegów i pełnego szkolenia survivalowego, które organizowane jest tutaj w ramach, to znaczy w ramach, jest robione na Srebrnej Górze. Sami będziemy sobie tutaj działali, mamy taką możliwość, także w każdym bądź razie następne spotkanie, które będziemy organizowali już w lutym, będzie odbywało się na tej strzelnicy. Broń, którą mam do dyspozycji, proszę bardzo,
Jak pan podepnie magazynek,
z tego wszystkiego strzelamy.
to później
Moja perełka to jest Mosin.
on jest gotowy do strzału.
Za chwileczkę z Mosina będziemy strzelali.
Nie ma żadnych zewnętrznych bezpieczników.
Mamy do dyspozycji dwa rodzaje kałacha, w sumie trzy.
Ta noga, która strzela, czyli ta prawa, idzie do tyłu, robi pan sobie taki koszyczek.
Także kto się na tym zna, niech sobie rozpozna, z jakiej broni będziemy strzelali. No i oczywiście mauzerek i na dobicie potem dwururka.
Rękę, żeby tu pan gdzieś nie położył koszyczek, tak.
Także do usłyszenia w następnej relacji.
Palec
Witam Was ze Srebrnej Góry. No mamy teraz taki okres, gdzie będziemy dużo czasu spędzali właśnie tutaj na Srebrnej Górze. Wszystkie osoby, które są zainteresowane właśnie przyjazdem tutaj do nas, proszę bardzo, tak jak pokazywałem wcześniej, strzelnica, park artyleryjski, no i przede wszystkim historie związane z tajemnicami dotyczącymi Srebrnej Góry. Będziemy na pewno zwiedzali wszystkie donżony, na pewno będziemy chodzili po wszystkich podziemiach. Mamy takie możliwości. Każde takie miejsce dla nas będzie dostępne, bo będziemy brali też udział w pracach tutaj takich, można powiedzieć, renowatorskich i w zamian będziemy mogli sobie tutaj nocować, prowadzić różnego rodzaju szkolenia, a przede wszystkim, co najważniejsze, będziemy mogli tu bardzo dużo spędzić czasu i na dyskusjach dotyczących II wojny światowej. Ilu badaczy, ilu poszukiwaczy, będziemy tam szli, tyle wersji dotyczących Srebrnej Góry. Bursztynowa Komnata, Lebensborn, Ahnenerbe, Tajemnice, Werwolf, wszystko, słuchajcie, tu w tym obiekcie możemy przypisać. Temu nikt nie zaprzeczy i nikt nie potwierdzi tego, co naprawdę tu się działo. Gigantyczne podziemia, setki podziemnych chodników i korytarzy. Jest to ilość, praktycznie można powiedzieć, do dzisiaj niezbadana. Pasjonaci, którzy tutaj są na tym terenie, Zajrzeli praktycznie w każdą dziurę. A się okazuje, że co jakiś czas wypływają nowe tajemnice, nowe chodniki, odsłaniają się nowe tunele. Dokładnie to jest na twierdzy poznańskiej, dokładnie to jest na twierdzy kłodzkiej, dokładnie to samo jest w Toruniu. Słuchajcie, jeżeli coś się zaczyna budować w XVI wieku i rozbudowywuje się to przez wiele, wiele, wiele lat, niestety tych podziemnych chodników i kazamatów muszą być setki, może nawet kilometry. Nie setki metrów, ale kilometry takich przejść podziemnych. Druga wojna światowa, najmniej znany epizod dotyczący właśnie twierdzy Srebrnej Góry. To, co tutaj robili Niemcy, oddziały esesmańskie, oddziały Wehrmachtu, które tu stacjonowały, organizacja Todt. Tutaj, słuchajcie, na twierdzę kłodzką, też to jest informacja niepotwierdzona w 100%, przyjeżdżał Heinrich Himmler. Po co? Dlaczego tu przyjeżdżał Albert Speer? Dlaczego tu był Wilhelm Todt? Mało tego, prawdopodobnie na którejś z twierdz był Ferdynand Porsche. Po co? Dlaczego te osoby przyjeżdżały? To były osoby, które pracowały dla Adolfa Hitlera, to były osoby, które pracowały dla aparatu III Rzeszy. Jakie znaczenie miały te obiekty? Możemy tu wszystko wrzucić, możemy tu wrzucić eksperymenty medyczne, możemy tu wrzucić pracę nad antygrawitacją, możemy tu wrzucić skarby, złoto, bursztynową komnatę. Słuchajcie, te obiekty do tego idealnie się nadają. Wiemy wszystko o kompleksie Riese i niestety właśnie, to dla niektórych to będzie szokiem, dokładnie Srebrna Góra też należała do kompleksu Riese. Dokładnie ci sami ludzie, ten sam obóz, czyli Gross-Rosen, więźniów dostarczał tu do pracy. Co ci więźniowie tu robili w okolicznych górach, tego praktycznie się nie dowiemy, może nigdy. Ale aczkolwiek żeśmy teraz trafili z Rafałem człowieka, który opowiada nam otwarcie, może uda się, że jutro przed kamerą wystąpi, powie nam o baraku amerykańskim, o więźniach amerykańskim, którzy byli w kompleksie Riese. Wczoraj rozmawiałem z pewnym dyrektorem szacownego obiektu. Wyskoczył na mnie strasznie, zaatakował mnie okrutnie. Powiedział, że po co ja to robię? Jest Osówka, jest rzeczka, jest Włodarz i to wystarczy. <clears throat> Nikt nie chce takich pokątnych jakichś tam informacji. Teraz w przyszły rok chcę poświęcić tylko i wyłącznie na to wyjścia w teren, noclegi między innymi w takim miejscu jak tu, właśnie, czyli Srebrna Góra. Pokażemy wam za chwileczkę panoramę, bo mamy piękne słońce. Jak to wszystko ładnie wygląda. Będziemy nocowali właśnie w takich miejscach i będziemy mieli do dyspozycji coś takiego. Także zapraszam też osoby, bo tu ukłon w stronę osób poruszających się po kulach. Tam macie zejście do kanałów minerskich i do podziemi. Tam to Rafał przez chwilę pokazał. Ale w każdym bądź razie osoby, które chodzą o kulach, też będziemy zapraszali na spotkania. Ja się poruszam niezgrabnie, bo raptem dopiero 4 tygodnie chodzę w gipsie, ale osoby, które do nas przyjeżdżają tu na spotkania, całe życie chodzą o kulach. Słuchajcie, to nie jest problem. Spakować się i przyjechać do nas na spotkanie. Chcecie? Serdecznie Was zapraszam. Także my poruszamy się w terenie z prędkością tak jak konwój, czyli najwolniejszego okrętu. Także każdy ma szansę zwiedzić i zobaczyć Te miejsca, słuchajcie, przebywanie w takim miejscu, w takich chodnikach, które mają kilkusetletnią historię. To jest coś po prostu niesamowitego. Nocleg w takim miejscu, słuchajcie, jest no niesamowitym wydarzeniem. Do tego szkolenie strzeleckie, które tutaj mamy. Mamy do dyspozycji żołnierzy z jednostek specjalnych, którzy będą z nami już w zasadzie współpracują. Także przyszły rok poświęcamy już na takie wycieczki poświęcone z ostrym treningiem. 4-5 dni, tydzień, jak ktoś będzie chciał, będziemy spędzali w terenie i między innymi w takich obiektach. No trochę to wygląda dziwnie, ale poruszam się i chodzę. Teraz będzie nam przeszkadzał trochę wiatr, ale pokażemy wam panoramę jaką. Nie każdy miał okazję oglądać te tereny. Także to taka zajawka i na pewno jak ktoś będzie miał ochotę, to zobaczy to wszystko na własne oczy. Na pewno na piechotę zrobimy ten masyw. Dojdziemy do Wielkiej Sowy. Jest to wycieczka 40-kilometrowa. Już niektóre osoby ze mną to przechodziły, także nie ma najmniejszego problemu. Na pewno pojedziemy do Kudowy, do Heńka, do domku na skale. Z Heńkiem na pewno też odwiedzimy kamienny stół i kamieniołomy, które wam kiedyś pokazywałem. Na pewno przejdziemy przez Szczeliniec, także plany mamy bardzo duże i na pewno je zrealizujemy. No tutaj muszę jeszcze nawiązać do sposobu finansowania. Nie ma żadnego sposobu finansowania. Robimy to tylko z własnych pieniędzy, każdy kto płaci ma to po prostu co oferujemy w pakiecie. 100 zł to jest wielka awantura teraz, że bierzemy taką stawkę. Nie wiem, no jeżeli dla kogo to jest za drogo, przepraszam bardzo, nie jesteśmy w stanie zejść z kosztów, ale w każdym bądź razie mówię, jeżeli ktoś jest chętny, może przyjechać. Dzisiaj też mam osobę, która no finansowo bardzo źle stoi. No, pogonić nie pogonimy. Jest ta osoba z nami, także dzielimy się tym, co mamy. Taką mamy zasadę, czy to będzie Rafał, czy ja, czy Gosia, czy Magda, czy ktoś inny. Po prostu dzielimy się tym, co mamy i robimy to własnym sumptem. I słuchajcie, to jest o tyle fajne, że jest nas coraz więcej. Stworzyliśmy sobie fajną grupę, fajnie to wszystko działa i to jest taka, nie wiem, mój apel, jeżeli chcesz się do nas przyłączyć, proszę bardzo, masz wolną wolę, możesz przyjechać, nie negować, tylko przyjechać i uczestniczyć w tym, co my robimy.
Trwają tu prace adaptacyjne, są robione remonty. I przy okazji chodzi dużo fajnych, ciekawych rzeczy. To samo było na Twierdzy Kłodzkiej, to samo było w Poznaniu i na każdej innej twierdzy, na której byłem. Podczas takich prac odkrywa się masę rzeczy związanych z II wojną światową. Także nam się, jeżeli uda, pójdziemy tu naprzeciwko, stara kopalnia, stare bunkry. I prawdopodobnie też przejdziemy sobie na góry Stołowe, które tam majaczą. Na pewno pójdziemy na tak zwaną czeską linię Maginota, na której już tam z Henkiem byliśmy kilkakrotnie. Także chciałbym wam to jeszcze wszystko zobrazować. Zwróćcie jaką. No i także to jeszcze też dla niektórych, słuchajcie, złamana noga, kule nie są żadną przeszkodą, żebyście do nas przyjechali i z nami się trochę po górach bo będziemy pomagali przy odgruzowaniu. I tak się zrobi, słuchajcie, mamy taki układ, że możemy praktycznie do każdego obiektu wejść, pomagamy. Lipiec, sierpień, czerwiec, jesteśmy w tym okresie. W dyspozycji mamy taki obiekt. Zwróćcie uwagę, jaka panorama. Dzisiaj jeszcze jest troszeczkę tak przymglony, ale widok jest po prostu, słuchajcie, zarypisty. Dzisiaj jest ani grama śniegu, aczkolwiek wczoraj w rzece nasypało co najmniej z 5-6 cm śniegu, tylko przez noc wszystko zeszło. I w każdym bądź razie taka dzisiaj pogoda, połowa grudnia, śniegu nie mamy, mrozu nie ma, jest zarypiście, także nakręcimy dla Was później jeszcze materiał z Ludwikowic Kłodzkich. Bo jeszcze raz przypominam, od przyszłego roku robimy spotkania na twierdzy w Srebrnej Górze poświęcone II wojnie światowej. Historia wcześniejsza Srebrnej Góry nie jest moim konikiem, ale są tutaj przewodnicy, są osoby, które się tym zajmują, na pewno Was w temat wprowadzą. Dla mnie najważniejszy jest temat II wojny światowej. 11-13 styczeń robimy właśnie, tak jak już oficjalnie to mogę powiedzieć, robimy spotkanie w Grzmiącej w Austerii. I one będzie poświęcone tylko wielkiemu misterium, wielkiemu otwarciu wrót. Będziemy rozmawiali o brutalności Niemców w czasie II wojny światowej w odniesieniu do tego, co robią teraz islamiści. To jest praktycznie to samo. Każdy system, każda jakaś tam władza krwawo spławia po prostu świat. Także ten temat na pewno w styczniu poruszymy.
Dobra, drugi.
Przyjechać proszę. Trzecim strzałem dostał. Pierwszy wrzucił czapkę, drugi.